ŁUKASZ MACIEJEWSKI, krytyk filmowy. Drodzy Państwo, od dokumentów szukam przede wszystkim dostępu do świata, którego bardzo często nie rozumiem, który poznaję dzięki filmom, z którym się zaprzyjaźniam, albo który to świat wywołuje we mnie złość, lęk, politowanie albo empatię. Ale także jako krytyk filmowy szukam w filmach dokumentalnych, w dokumentach opowieści o świecie, który wydawałoby się dobrze znam. Świecie kultury, świecie kina i fabuły o twórcach filmowych albo okołofilmowe, filmy o powstawaniu filmów są rodzajem klucza specjalnej troski. Klucza, który pozwala mi docenić te rzeczy, o których nie wiedziałem, będąc wyznawcą niektórych twórców, albo też, to jest bardzo ludzkie, zrozumieć, przyjąć do wiadomości, że wielbieni przeze mnie geniusze kina jako ludzie bywali, to zresztą bardzo częste, dyskusyjni. Ich wybory były dyskusyjne, ich poglądy były dyskusyjne. Bardzo jestem ciekawy pięciu filmów z sekcji Cinema Mon Amour tegorocznego festiwalu i Państwu również ogromnie polecam te filmy. Stanley Kubrick po pierwsze, po drugie Andrzej Tarkowski, po trzecie Miloš Forman, po czwarte Quentin Tarantino, a na deser film o filmie. No, nie będzie to porównywalna rzecz do wspomnianych przeze mnie mistrzów światowego kina. Raczej film, o którym mówiło się, kiedy powstał. Pamiętam to doskonale, pamiętam kasetę wideo, która stała u mnie w regale. Co się stało z kasetami wideo? Chyba wszystkie są w koszu niestety. Film Showgirls Paula Verhoevena i opowieść o tym smutnym fenomenie, bo filmie pozycjonowanym jako jeden z najgorszych w mainstreamie hollywoodzkim. Myślę, że niezasłużenie, albo nie do końca zasłużenie. Zapomniałem o tym filmie zresztą, ale dokument obejrzę bardzo chętnie. Zapraszam serdecznie. Festiwal Dokumentów Millennium Docs Against Gravity, teraz online i Cinema Mon Amour.